Siemano, z tej strony Medek, a ze mną jest...
Panda.
Siema. I dzisiaj będziemy nagrywać z pandy serwera. Wiedzą, co to jest Splegg? A może nie.
No, Splek Join 1.
No już. Kto nie wie, co to jest Splegg, to zaraz się dowie.
No, szybko. Join 1.
Dobra, jedziemy. I tu się tak strzela jajuszkami i się rozwala.
Moje jajuszka mają większą moc od twoich jajuszek.
Nieprawda, moje jajuszka są lepsze.
Kurde! Jajuszka, jajuszka, jajuszka. O kurczę, jak tu ciemno. Ja nic nie widzę.
No, jak... A!
<laughs>
Jezus, tu już nic nie ma.
Kurde. Spadłem.
Jest, wygrałem. No i dobra, i tak, co jeszcze można powiedzieć?
Chodź jeszcze raz na link.
Co?
Jeszcze raz na link.
Spoko, au. Nie bij medga. No dawaj start. No i spadłem, przegrałem, niestety.
Dobra, teraz chcesz jeszcze raz, czy budujemy kolejną?
No jeszcze raz.
Dobra.
Jeszcze raz, a później...
A później budujemy kolejną arenę na żywo.
Dobra, na żywo.
To wpisz join.
No wpisałem. Start dawaj.
O już. Moje jajuszka są większymi jajuszkami. Mam większe jajko od twoich.
Ha, ha, ha. Jest aktualnie
29.
12:31.
O kurde!
Wygrałem. No dobra, to teraz jedziemy.
Jeszcze.
Co ja piszę? Dobra, to chodź, zbudujemy następną arenę. Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Aha, dobra. Okej, tu mamy cały serwer, później wam go pokażę.
Jestem tutaj w chmurach jak coś.
Gdzie w chmurach? A po co? Aha. Lecimy. Także jest to mój pierwszy filmik, więc przepraszam za błędy.
I hejtujcie, komentujcie, oddawaj fartucha, kiedy Minecraft.
<laughs> Będę kręcił jakieś odcineczki z tamtego serwera.
Dobra. Z pandą, mów panda. Nie zdradzaj mojego imienia.
Dobrze.
Czekaj. Dobra, tutaj.
Będę z pandą kręcił jakieś różne z tego.
Co?
Będę z pandą kręcił różne filmiki, żeby wiecie.
Dobra, tutaj będzie środek, co nie?
Nie wiem, gdzieś to tak ma być, nie?
Czekaj, nie.
Czekaj.
Wiesz o... Nie, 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 zostaw, ej!
Nie, bo czekaj, zrobimy takie jak to, czy robimy?
Zostaw to. Nie wiesz, o co mi chodziło?
O co?
Zobacz, zrób takie pasy w każdą stronę z tej gliny.
Zielone.
Naciśnij na nią kółkiem i ją dostaniesz. Na raz, dwa, trzy, cztery.
8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 4, jest 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jest 13, 14, 15.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, już jest na 15.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, na 2, na 3, na 4, na 15. Dobra, i takie zielone pasy zrób też na 15 tam.
A tu na 4, tak? A! Raz, 2, 3, 4.
I zobacz, że to ma być niby o.
A dobrze mnie słychać?
Dobrze.
Bo ja mam problem.
Kurczę, już.